Na początku września, ważąc 73 kg, postanowiłem wejść na masę, której oczywistym celem było zwiększenie siły. Na tamten moment byłem w stanie wycisnąć 125 kg na klatę, 150 kg na przysiadzie oraz równe 200 kg w martwym. Przez pierwsze kilka miesięcy wszystko szło zgodnie z planem. Waga powoli rosła, a razem z nią siła na każdym możliwym ćwiczeniu. To wszystko zatrzymało się jednak wraz z przejściem na dietę wegańską, o czym jednak wypowiadałem się wielokrotnie, więc nie widzę sensu się nad tym rozwodzić. No ja mogę być na banerach antywege dieta. Jedz mięso. Swoją masę planowałem zakończyć wraz z końcem roku 2024, jednak byłem zmuszony zmienić swoje plany. Niestety pomimo przybrania aż 6 kg na wadze nie byłem w stanie wycisnąć nawet kilograma więcej przy okazji sprawdzenia swojego maksa na klatę. Nie umiałem się z tym pogodzić, że ten przepracowany przeze mnie okres w żadnym stopniu nie przełożył się na zwiększenie mojego wyniku i z tego powodu potraktowałem to jak swego rodzaju kopniak w dupę. Na pewno słyszeliście już kiedyś o czymś takim jak detoks dopaminowy. Jest to rzecz jasna odcięcie sobie przypływu dopaminy, która najczęściej pochodzi z tego oto urządzenia. Jak możecie zobaczyć, ja w ostatnim tygodniu średnią dzienną miałem niesamowicie wysoką. Tak naprawdę to w sumie przez ostatnie 3 dni. I nadszedł czas to zmienić. Muszę wam powiedzieć to, że już kiedyś nagrywałem nawet taki film, tylko z różnych względów postanowiłem go nie uploadować. Był to okres dokładnie przed maturą. Zrobiłem sobie miesiąc detoksu dopaminowego, podczas którego po prostu bardzo długo spędzałem czasu nad nauką. Zrobiłem sobie coś takiego przed maturą, trwało to miesiąc. Tym razem moją główną motywacją jest fakt tego, że kilka dni temu nie udało mi się wycisnąć 130 kg na klatę. Ja wiem, że może to brzmieć absurdalnie, natomiast no był to wtedy taki impuls dla mnie, bo zrozumiałem, że coś tutaj jest nie tak, bo tam nie chodziło o to, że ja nie miałem siły, tylko coś w tej głowie nie zagrało. A prawda jest taka, że największym niszczycielem mózgu w tych czasach no jest ten telefon, są te urządzenia elektroniczne. Dlatego postanowiłem, że przez następne 20 dni będę sobie bardzo to ograniczał. Będzie to 20 dni, nie miesiąc, dlatego że mam zabukowany wyjazd do Madrytu. To też jest taka kwestia, że aktualnie nie czuję, żebym na ten wyjazd w ogóle zasłużył. Mój plan był dość prosty. Stworzyłem tablicę, na której nakreśliłem sobie zadania na najbliższe 14 dni. Generalnie z doświadczenia wiem, że zajęcie swojej głowy czymś innym jest bardzo ważne, żeby dobrze rozdysponować czas, który normalnie traciłbym na przeglądanie telefonu. Na tablicy umieściłem więc nawet takie małe rzeczy jak wrzucanie filmów na kanał, picie 3 litrów wody dziennie, liczenie kalorii, treningi na siłowni, detoks kofeinowy oraz postanowiłem dorzucić jeszcze codzienny bieg na 5 km, od którego od razu rozpocząłem ten dzień.
Dobra, bieg zrobiony. Lekko nie było. Tempo 26 minut, 1 sekunda. Dużo, dużo gorsze niż takie, które już robiłem, bo już robiłem chyba nawet 22 minuty. Ale no będzie się to zmieniało wraz z kolejnymi dniami. Cieszę się, że udało się to zrobić. Nie biegałem z 3-4 miesiące. Tylko jedną pauzę miałem, jak po prostu było światło czerwone na pasach, więc jest okej.
Aspekt tego całego biegania rozpatrywałem w ten sposób, że nie chciałem już specjalnie dokładać kilogramów, bo ważyłem już w tamtym momencie 80 kg. Nie chciałem również obniżać kalorii, bo mogłoby to poskutkować spadkiem siły, stąd więc mój wybór padł na dołożenie aktywności i utrzymanie przy tym lekkiej nadwyżki kalorycznej.
Powiem szczerze, że podszedłem do tego wszystkiego z bardzo dużym optymizmem i robiłem wszystko zgodnie z planem, sumiennie odhaczając wszystko na tablicy. To jednak nie potrwało zbyt długo i ze względu na jedną kwestię odrzuciłem pomysł tworzenia filmu, który miał być poświęcony kwestii detoksu dopaminowego.
Minęło 10 dni, od kiedy zacząłem nagrywać ten film i w międzyczasie stwierdziłem już, że przestanę go nagrywać, a teraz znowu stwierdziłem, że jednak pokażę to, co się działo w tym filmie. Powód jest bardzo prosty. Nie wiem, czemu coś mi się zepsuło w tym telefonie i no to nie jest jakaś wymówka, bo teraz pokażę wam, jak to wygląda. Dosłownie jak zobaczycie, mam średnią dzienną używania telefonu 20 godzin niby. No nie wiem szczerze, jak to jest możliwe. Mam tu, zobaczcie na przykład tu, czwartek 24 godziny. Nie wiem, dziwne to jest. Tak samo na przykład jakbym wszedł w ostatni tydzień, to mam średnią tygodnia 24 godziny. No, ale to jest niemożliwe po prostu, żebym miał coś takiego. Musiał mieć ten telefon cały czas włączony, a no mam nawet screeny zrobione z tego, jak jeszcze mi się chciało nagrywać ten film, że był jakiś dzień, kiedy miałem 49 minut na przykład. Więc tak naprawdę no nie wiem, kurczę, ile tego telefonu używam. Natomiast mogę powiedzieć, że używam go na pewno dużo, dużo, dużo mniej, bo staram się bardzo ograniczać z tym. Jeżeli chodzi o kwestię biegania, to też w sumie odpuściłem. No miałem tą werwę, że zacznę biegać z powrotem, że będzie to takie spoko, żeby budzić się rano, pójść na bieganie. Natomiast po zrobieniu 4 biegów doszło do mnie, że bieganie zimą, gdzie ja nie biegałem w jakichś zielonych terenach typu lasy, w mieście jakim jest Warszawa, nie ma nic wspólnego ze zdrowiem, bo autentycznie po tych biegach zawsze miałem taki kaszel, takie dziwne uczucie na płucach i serio mam wrażenie, że to powietrze jest bardzo zanieczyszczone. Ale mogę powiedzieć na pewno to, że trzymam kalorie. Byłem na siłowni tak naprawdę codziennie, bo właśnie chcę powiedzieć, że zamiast tego biegania uznałem, że będę robił cardio. Tak więc myślę, że mimo wszystko głowa jest w dobrym miejscu. Ostatnio na treningu też zrobiłem 115 kg na 3 razy, a za 2 dni idę na trening, na którym będę próbował jakieś 117,5, 120 na 3 razy. Będzie próba generalna przed maksami i mam nadzieję, że te 130 pójdzie, bo serio czuję się bardzo dobrze.
Tak więc swoje wszystkie założenia mogę nazwać takim typowym noworocznym postanowieniem, które nie doszło do skutku. Takie rzeczy jak liczenie kalorii, detoks kofeinowy, picie wody czy utrzymanie rygoru treningowego rzeczywiście realizowałem, jednak nie było to do końca to, czego od siebie wymagałem na początku. Chciałem mimo wszystko to pokazać, żeby nie budować jakiegoś odrealnionego obrazu mojej osoby. Pomijając jednak to, muszę powiedzieć, że na treningach bezpośrednio przed sprawdzeniem swoich maksów zrobiłem 130 kg na 5 powtórzeń na przysiadzie, 190 kg na 3 w martwym oraz 117,5 kg na 3 z w miarę dobrą techniką i chamskie 120 na 3 w wyciskaniu na klatę. Pozostało więc pytanie, jakimi wynikami zakończy się mój okres masowy, a pierwsza weryfikacja padła na przysiad.
I to, co teraz tu jest założone, to będzie wyrównanie mojego poprzedniego rekordu, jakim było 150 kg. Oczywiście dzisiaj nie można się na tym zatrzymać, jednak nie będę ukrywał, że jest lekki stresik, bo po prostu trzeba to zrobić.
Jak widzieliście, ta 150 nie pozostawiła przede mną jakiegokolwiek oporu. Z tego powodu nie mogłem zrobić nic innego niż dodać po 2,5 kg z obu stron i przejść do sprawdzenia się na 155 kg.
I w tym momencie przyszedł czas na tą oto broń.
To, co pokazałem, to sole trzeźwiące znane jako smelling salt, czyli mieszanka soli z amoniakiem wpływająca bardzo pobudzająco na organizm. Pierwszy raz miałem okazję spróbować tego specyfiku, kiedy to randomowo dał mi je powąchać jeden ziomek na siłowni i nie ukrywam, że bardzo spodobał mi się ten produkt.
Poszło. Powiem szczerze, myślałem, że te 155 pójdzie trochę łatwiej, bo te 150 była mega łatwa. Mimo wszystko muszę spróbować podejść do 160 kg, co byłoby 10 kg progresu. I powtarzamy ten sam rytuał. I smelling salts. Kurwa, muszę to zrobić. Nie. Nie. To było cięższe niż myślałem.
I niestety po tej 160 nie widziałem już miejsca nawet na spróbowanie podejścia do 157,5, tak więc jak na razie odnotowałem progres 5 kg na przysiadzie i 2 dni później, praktycznie w tym samym miejscu, podszedłem do sprawdzenia się na martwym ciągu. I ta dwusetka to było wyrównanie mojego wyniku z końca redukcji, a łatwość, z jaką ona poszła, dała mi bardzo dużo pewności, że poprawię tu trochę więcej niż na przysiadzie.
I dobra, słuchajcie, w tym momencie tam na sztandze jest założone 210 kg i to będzie już pobicie mojego personalnego rekordu z kiedykolwiek. Ostatnio na maksach przy wadze 73 kg wycisnąłem 200 kg równe, natomiast kiedyś, kiedyś przy wadze 90 kg zrobiłem 205 kg. To powinno pójść prosto i mam nadzieję, że tak będzie. Oczywiście bierzemy Smelling Salts. Jest. Dobra, generalnie myślę, że jest tutaj pole na więcej. Nie poszło to jakoś ciężko. Tu macie war, że jest to 20, 20, 25, 25 i piątka. Grywa oczywiście 20, łącznie jest 210 kg, także jest to już nowy PR. Natomiast ja jestem głodny, chcę więcej.
I tu trochę odleciałem, bo piątki wymieniłem na dziesiątki, a więc na sztandze łącznie założone było 220 kg.
Zmieniłem lekko kadr, żebyście mieli wizję tego, jak potężna jest to liczba. I cóż, czas na to zrobić.
Kurde.
No i to niestety okazało się być trochę za dużo. Choć nie wyglądało to tak nierealnie, patrząc na to, że udało mi się oderwać sztangę z ziemi, to uznałem, że trzeba schować ego do kieszeni i podejść do 215 kg.
Kurwa, muszę zrobić. I mamy nowego maksa, proszę państwa. Jestem czerwony w chuj. Trzęsie się cały. To jest 215 kilo i to jest 15 kg progresu w przeciągu 6 miesięcy. Tutaj macie jeszcze dowód. Dwie dwudziestki, dwie dwudziestki piątki, piątka. 2,5. I mamy 115 kg. Została tylko ława. I będzie progres na każdym ćwiczeniu. Jesteśmy, słuchajcie, w szatni przed wydarzeniem historycznym, bo ja dzisiaj zrobię te 130 i o tym wiem. 200 mg kofeiny. Jednak na tym nie kończymy, proszę państwa. Specjalnie wziąłem shaker. Pierwszy raz w życiu będę coś takiego robił. Natomiast są takie okoliczności, że trzeba to zrobić. Dzik 200 mg i tutaj koleżanka. Bomba wk. 100 mg w jednym takim skupie. Wrzucamy 3. Wrzucamy 3, no ja mówiłem świętemu.
Nie no, weź.
Dzisiaj albo robimy 130, albo zawał serca. Nic pomiędzy.
Weź dwie, weź dwie.
2,5, 2,5. Już są dwie wrzucone.
No ale to już i tak człowieku to będzie...
Poszło. Pokaż to. To już jest substancja żrąca.
To ci nie wybuchnie, jak się to...
Da, wybuchnie, no.
Ale to gazowane jest przecież.
O kurwa, rzeczywiście.
Dawaj nad kran, dawaj.
Dobra, to chodźmy tam, że tam jest przecież ciśnienie w tym, ale dobra, będzie... Jest okej. Dobra, spróbuję, jak to smakuje, czy da radę to wypić w ogóle. Mega słodkie. Strasznie słodkie to jest. Ale to mi do dzisiaj. 130 kg i 500 kg w totalu, proszę państwa. I kończymy to. Po 130 dzisiaj. Dzień dobry, witam panią. I góra. Mocno, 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 mocno. Jest! Kurwa mać, jest! 130 kg. I mogę, kurwa, lecieć do Madrytu.
Czy się coś dokładać, bo można.
Chcę, ale tak się stresowałem, kurwa. Naprawdę. Mi serce nie biło od tej kofeiny, tylko od stresu, stary. Ja bym to, przecież ja bym to mógł tak ładnie zrobić, a zrobiłem tak, kurwa, po chuju.
No ale dobrze, człowieku, ty to... Nikt tego nie będzie zapomniał.
Ale co ja mam w głowie, że się 130 kg boję, jak robię 120 na 3? Tak czy siak mamy to. Dobra, słuchajcie, kamień z serca już Jest luz totalny. I teraz spróbuję jeszcze 132,5 kg. Jest to już założone. Czyńmy honory. Spróbuję to ogólnie trochę ładniej zrobić niż tamtą 130. Ale nie było... Dobra, nie widziałem na kamerze, jak to wyglądało, ale mam wrażenie, że w chuj się rozjechałem, jak to robiłem. Że to było takie, jakby jakiś dzieciak robił. Że tam mi jakoś noga krzywo poszła, tu to... <laughs> No. To nie chodzi o to, że wiesz, że teraz nie wiem, bez dupy robić czy coś takiego, bo pewnie by nie poszło. Ale chcę zachować to w ryzach. Dobra.
Dawaj, nie ma luzu tutaj. Dawaj.
I pełna, pełna, pełna góra. Nie, pomóż. Dobra. Tu już brakowało.
Nie było tak daleko.
Nie, powalczone. Nie było, że mnie przygniotło. I tak jest. Pięknie. I słuchajcie, proszę Państwa, w ten sposób kończymy ten film oraz masę. Chciałem zrobić takie akcje na koniec masy. Fajnie, że się udało sprogresować na każdym możliwym ćwiczeniu trójbojowym. Wiadomo, że najbardziej cieszę się z ławy. Jeszcze pokażę, jak wygląda sylwetka w tym momencie. Dobra, więc myślę, że ogólnie jestem już trochę zalany, nie ma co pierdolić. Natomiast poziom docięcia jest dużo większy niż rok temu, kiedy ważyłem tyle samo, bo w tym momencie ważę 81 kg.
Kawał gościa.
Dobra, także tak to wygląda. I teraz uwaga. Tak jak mówiłem na początku filmu, mogę polecieć do Madrytu. Zrobiłem 130 kg, więc następny film, jaki zobaczycie, myślę, że będzie całkiem ciekawy, bo jest zabukowany Madryt na 6 dni, będzie mecz Ligi Mistrzów. Serio, spełnienie moich marzeń. I tyle. Dziękuję wam bardzo. Widzimy się, proszę państwa, w Madrycie, a po Madrycie redukcja.